Dzień dobry, piątek, piąteczek, piątunio, ostatni dzień października i kiedy ten miesiąc zleciał, chciałoby się powiedzieć. Wczoraj, jak siedziałam z koleżanką na kanapie, na naszej sofie szyderców i rozmawiałyśmy właśnie o tym, że teraz ten weekend jest takim normalnym weekendem, w sensie nie jest w żaden sposób wydłużony. Tak już, wiecie, kolejny weekend będzie wydłużony o cztery dni, kiedy znowu wrócimy do normalnego, pełnego tygodnia, to będzie już ponad połowa listopada. Tak siedziałyśmy i miałyśmy taki ząg, że no w sumie listopad to już zleciał, nie? Ja wiem, że dużo osób nie myśli w ten sposób, ale my tak siedziałyśmy i wiecie, no takie trochę nomadki, nie? Trzy się dobrały um, i, i tak miałyśmy tego typu właśnie mm, rozkminy życiowe, bo to wiecie, czas leci. Chociaż jak śpiewał znany artysta polski, nie liczę godzin ni lat, to życie mija, nie ja. Myślę, że znacie. Albo i nie. Bo dużo osób zauważyłam, że nie zna hiciorów, yy, których ja słuchałam lat dwadzieścia. W ogóle jak to brzmi, że ja mogę <laughs> powiedzieć, że słuchałam czegoś dwadzieścia lat temu, albo jak ja chodziłam do przedszkola dwadzieścia pięć lat temu i to tak takie straszne jest, nie? Bo to nie jest, nie wiem, pięć, dziesięć lat temu, to już jest dwadzieścia lat temu, albo dwadzieścia pięć lat temu. No ale no co zrobimy? Nic nie zrobimy, no te, te życie płynie! Um, i, i, I co? Stwierdziłam, wiecie co, że ogarnę się dzisiaj rano, bardziej włosy ogarnę, bo znając życie, jak wrócimy dzisiaj, to już nie będzie mi się chciało bawić w jakieś, wiecie, pielęgnowanie włosów, tylko ogarnianko i do wyra i żeby wstać w sobotę rano i jechać do Płocka. Więc mówię, zrobię to teraz. I właśnie zaraz muszę nas spakować. Fakt faktem, wiecie, na jedną noc, więc nic takiego wybitnego, ale no wiadomo, jakieś tam piżamy, jakieś tam rzeczy na zmianę, coś takiego musi po prostu wejść do torby i myślę, że w jednej na spokojnie się zmieścimy. Bo co? Bo później będziemy zbierać cukierki. I ja w razie czego nie zaczynam dyskusji na temat tego, czy zbieranie tych cukierków jest ok, czy nie jest ok. Nie zaczynam, bo ja mam własne zdanie na ten temat odnośnie zła i tak dalej, yy, więc ucinamy. Yy, I co? Yy, zainspirowana przez Anię. Wszystko jest winą Ani. Yy, odpaliłam sobie christmasowe piosenki. Ja wiem, w ogóle powiem Wam szczerze, że to jest śmieszne, bo tutaj przy telewizorze wisi nadal Pajęczyna i Wielki Pająk, a ja sobie śpiewam It's the most wonderful time i tak dalej, i tak dalej. Ale mówię, no potrzebuję czegoś takiego pozytywnego, co by się nastroić i co by się zebrać do tego, co powinnam zrobić. Chociaż wczoraj trochę rzeczy zrobiłam, nie ukrywam, więc cieszę się, że trochę wyprzedzam mój humor z dnia kolejnego i robię pewne rzeczy wcześniej niż później. Mam nadzieję, że to, co mówię, ma sens. E, więc tak, ja mówię, powyciągam jakieś tam rzeczy do spakowania, spakuję to, już będę miała odhaczone. E, obiadu dzisiaj jako takiego nie robię, że tak powiem, dojadamy resztki, resztkunie z dni poprzednich. Ja zaraz wstawiam jajka, wcześniej wstawiłam, ale mieliśmy przerwę w dostawie prądu, więc mi się płyta wyłączyła, a sprzęt działa też tak, że jak ona się wyłączy, to się sama nie włączy, co jest, uważam, że mega super i mega dobre. E, więc yy, odpalam. Spakowałam ostatnią rzecz, bo wywożę już rzeczy do puszka. Yy, I, i, i co? I przytachałam puzzle. Nie wiem jeszcze, czy będę je otwierać, bo u mnie, wiecie, po prostu puzzle to jest... Jak ja otworzę, to nie odpuszczę, póki nie skończę. Chociaż przy którychś puzzlach nie miałam takiego napięcia, tylko tak mówię, dobra, mam chwilkę, to usiądę. A przy niektórych, jak się zawezmę, to jak głupia, spać nie idę, tylko siedzę i układam. Ale taki ze mnie człowiek. Więc dobra, przestaję gadać i działam. Pomyślałam, że jeszcze ja wykombinuję dla dzieciaków jakieś takie małe symboliczne paczki. Tych paczek musi powstać dziewięć. Jest to pomysł taki, no mówię, bardzo <laughs> spontaniczny. Ale oczywiście w ostatnim czasie kupiłam trochę jakichś tam cukierków, więc myślę, że mamy z czego działać. Mam konfetti, mam jeszcze takie naklejki, więc coś na pewno ukręcimy z tego. Walczyłam ze sobą, ale koniec końców przytłumaczyłam sobie, że otwieranie teraz dzisiaj tych puzli jeszcze na tym stole, który no, musi być wyniesiony na dwór lada moment, nie będzie zbyt rozsądnym pomysłem, bo nie ułożę ich na bank w jeden dzień, a w zasadzie w parę godzin, więc zalegałyby na tym stole, a też sama tego stołu nie wyniosę, bo jest on dość ciężki. Dlatego też stwierdziłam, że po prostu już jak wrócimy z Płocka, to się rozsiądę, ułożę te piękne puzzle, już nieco zimowe, bo zobaczcie, tam za oknem widać mróz, szron. Jest piękna zastawa, taka bardzo vintage, takie ciasteczka, które bardzo się kojarzą z takimi dawnymi posiedzeniami przy, wiecie, kawie, takiej plujce, przy takich ciasteczkach. I tutaj jeszcze te książki też takie w starym stylu. No piękny jest moim zdaniem ten obrazek, więc myślę też, że z przyjemnością będzie się mi go układało.
No cóż, z racji tego, że u nas Halloween przypada w taką nie najlepszą pogodę najczęściej, no bo niestety koniec października, no to już um, ochłodzenie dość wyraźne. Na pewno bywały też lata, kiedy na koniec października padał śnieg, więc trzeba jakoś z tej sytuacji wybrnąć. Zatem stwierdziłam, że założę pod sukienkę top i sweter, do tego ta sukienka, do tego jeszcze zaraz założę korale, bo mój męż stworzył mi korale. Na to pewnie pójdzie jakaś kamizelka i jeszcze coś muszę tutaj ewidentnie pod sukienkę założyć, bo inaczej dupsko mi przewieje i to, i to na pewno. Ale zobaczcie, no sukienka Wilmy jak malowana tutaj na to jedno ramię. Zostawię ją sobie na pewno na wakacje, może zrobimy jakąś imprezę w stylu jaskiniowców. Zobaczymy zaraz, czy mój mężuś przebierze się za Freda, bo też ma ten taki fraczek Freda Flintstona. Dziewczyny już wymalowane, kończą jedzenie i my ruszamy po te wszystkie cukierki. Czy to był lew? To zdecydowanie nie był lew. No to ja zapytam, czy to była żyrafa, bo chyba jeszcze żyrafy nie było. O, to była żyrafa.
Czy to była szafa?
Czy to była szafa? No prawie, ale nie, to nie była szafa. Czyli tak, wiemy, że to była żyrafa. Przekręcisz szafę?
Dobrze.
To ja zapytam, czy to było biurko?
Nie, to nie było biurko.
Nie, to nie było biurko. To teraz zabieramy trzy paluszki. Dzień dobry, tak face to face. Powiem Wam, że wdrażam się powoli we vlogmas i mówię, że muszę nagrywać częściej i częściej montować, więc nagrywam dzisiaj do Was w kiepskich włosach. Byłam wczoraj w lumpie z moim mężem i naciągnęłam mojego męża na pięć rzeczy. Po pierwsze, na taką sukienkę, taką elfową. Ona będzie dla Daluśki, myślę, że będzie wyglądać przeuroczo na Mikołajki, jako taka mała elfka. Co jeszcze? Złapałam jeszcze taką bluzeczkę. Ona też jest dla Daluśki. Tutaj z takim kołnierzykiem. Myślę, że bardzo ładna do jakiejś takiej spódniczki e, ciemnej. Będzie wyglądać pięknie. Także o coś takiego mam. Zobaczcie. I znalazłam też coś dla siebie. Koszulkę świąteczną, ale nie byle jaką, bo z Prosecco. Widzicie? Ho, ho, ho! I jest Prosecco, i jest cała w cekiny. Także Taram! I do tego dorwałam jeszcze coś mega turbo ekstra niesamowitego. Uwaga, załóżcie okulary przeciwsłoneczne, bo będzie błysk. Znalazłam komplet taki, zobaczcie, taką górę błyszczącą. Tararararam. Ale góra to nic, patrzcie na to. Do kompletu są spodnie, takie błyszczące. Uuu, jak to założę, będę mogła konkurować z bombką. Także bardzo się cieszę. Wątpiłam, że wejdę, bo to jest, wiecie, jednak eska, ale wchodzę perfekto. I po prostu trudno. Nawet jak będziemy robić sobie Sylwestra z Netflixem, to i tak wskoczę w te oczojebne spodnie, tą bluzkę i będzie mi po prostu świetnie. Chociaż powiem Wam, że generalnie te spodnie moim zdaniem są też bardzo fajną bazą do jakichś takich szalonych stylizacji, ale można je oczywiście stonować. Dodać białą koszulę albo czarną koszulę, dodać do tego nawet, wiecie, na przykład biała koszula, wystający kołnierzyk, pyk, na to jakiś taki czarny sweter i do tego trochę błysku. Poszłabym w to jak najbardziej. No a ta bluzka myślę, że z dołem wszelakim ciemnym, nudnym, prostym, stonowanym sprawdzi się świetnie. Podoba mi się to, jak to, to się błyszczy, naprawdę, autentycznie. I dobra, skoro już tutaj stoję i tak do Was gadam, to pokażę Wam książkę, którą ostatnio w końcu wymęczyłam, bo chciałabym tutaj wtrącić słów kilka komentarza. To jest książka Pomóż mi kochać, autorstwa Kamili Mitek. I tutaj mamy coś od nienawiści do miłości i powiem Wam, że ja tego absolutnie nie kupuję. Nie kupuję tego w ogóle. Mamy tutaj taki boom. Wiecie, że dwójka głównych bohaterów nie przypada ze sobą, dogryzają sobie, nawet tutaj główny bohater poniża momentami tą główną bohaterkę i to będzie spoiler max, ale odradzam. I potem przeskakujemy do miłości i ona tak nagle zapomina o tym, że chciała przez niego po prostu, wiecie, zrezygnować z pracy marzeń, że on jej docinał, ubliżał, dyskryminował ją. Um, I zakochuje się, i on też się w niej zakochuje i nie mamy nawet, wiecie co, nie czuć tutaj momentami takiej chemii, bo można sobie docinać, ale wiecie, w taki sposób, że iskry gdzieś tam przeskakują. A tutaj czegoś takiego nie ma. Mamy nienawidzimy się, bum, kochamy się. I to było słabe, po prostu źle stworzony ten wątek. Moim zdaniem dość ciekawe tutaj zostało stworzone tło, czyli obóz dla trudnej młodzieży, jak najbardziej. Myślę, że to dawało jakieś tam pole do popisu, że tam, wiecie, bohaterowie poznają się pod innym kątem, że dostrzegają sobie rzeczy, których normalnie w pracy nie widać, że odkrywają siebie na nowo, a tam czegoś takiego nie było, tylko było to boom. Więc mówię, no książka Mm-mm, mm-mm. Um, i, i, i nie podobało mi się też bardzo tutaj takie tło rodzinne, bo główna bohaterka deklarowała, że nie chce mieć dzieci, jej związek się rozpadł i tak dalej i po prostu wszyscy na nią naskakują, a najbardziej naskakuje na nią jej ojczym i tak jakby zmusza ją do tego, żeby naprawiła coś, czego tak naprawdę ona do końca nie popsuła. I to było, źle mi się strasznie czytało, jeśli mam być szczera, więc ta książka mm-mm, odradzamy. Dzień dobry, dzień dobry kochani, czwartek. Dzisiejszy dzień zaczęliśmy tak konkretniej, czyli sprzątamy trochę w domu, trochę dookoła siebie, czyli pozbywamy się rzeczy zbędnych, które oczywiście trafią do PSZOK-u. Wczoraj wywieźliśmy też wielką torbę ubrań, bo wspominałam Wam już wielokrotnie. Staram się regularnie robić czystki. Ostatnio te moje czystki były naprawdę takie totalnie konkretne. Więc tych ubrań, jakichś pluszaków, jakichś ścierek, szmatek poleciało. E, więc to wywieźliśmy. E, dzisiaj Kuba ogarnął te, powiedziałabym, gabaryty. Mm, I tak, na pewno będziemy działać coś z zasłonkami, trzeba je, wiecie, wyprać. E, poszewki, wiadomo, tego typu rzeczy. Ja muszę w ogóle zanurkować w tych moich poszewkach, tam właśnie zobaczyć co i jak, bo trochę mam tu, trochę mam tu, a chciałabym jednak ogarnąć dla nich jedną jakąś półkę, czy tam pudło i tam je przechowywać. Ja w ogóle dzisiaj zaczęłam dzień od matematyki, dodawanie, mnożenie, dzielenie, wszystko wchodziło, ale to też dlatego, że staram się przygotować fajny zestaw w określonym budżecie i to jest, powiem Wam szczerze, momentami dość trudne, bo jest coś fajnego, ale no wiecie, no budżet jest taki, jaki jest, więc trzeba się w tym wszystkim spiąć i naprawdę liczyłam, kombinowałam każdą możliwą stronę, ale wydaje mi się, że coś z tego nawet wyszło. Nie wiem, może potem Wam kiedyś, jak przyjdą te wszystkie rzeczy, to Wam to po prostu pokażę. Eee, I mm, nagrywam też dzisiaj prezentownik, bo zdobyłam parę nowych rzeczy do prezentownika, które uważam, że są jak najbardziej warte tego, żeby je pokazać, polecić, zaprezentować, bo wiecie, jak to jest. No niby człowiek zna dużo rzeczy, ale tak naprawdę czasem trafi na coś i myśli sobie, o, jakie fajne. I ja tak właśnie ostatnio miałam, kiedy przeglądałam rzeczy moich koleżanek, które zgodziły się jak najbardziej um, zabawki mi e, pożyczyć, użyczyć e, na potrzebę mojego e, filmu e, prezentownika. Mm, oczywiście wykorzystam jeszcze trochę naszych rzeczy, no bo, że tak powiem, te znam po prostu najlepiej. E, I co?
Chyba tyle tytułem wstępu, lecę się zaraz podmalować. Nie wiem w ogóle, czy coś mnie nie rozłoży, bo obudziłam się rano z tak bolącym gardłem. Trochę się rozgadałam w międzyczasie, więc wiecie, już mi tak to bardzo nie doskwiera. Znowu mi się nie podoba moja grzywka. Że ja powinnam ją jakoś jednak stylizować. Ale tak idę um, w najbliższych dniach i tygodniach i na paznokcie, i do fryzjera. Nie zdziwcie się, jeśli ja w połowie listopada będę chodzić już ze świątecznymi pazurami, ale no, czekają na nas wydarzenia pod tytułem jedziemy znowu na bombki, jedziemy na sesję świąteczną do Pauliny, więc będziemy miały okazję się poznać, pogadać i myślę, że miło spędzić czas. A ja naprawdę wychodzę z tego założenia, że sesje są bardzo fajną pamiątką. Wiem, że jest masa osób, które mówi absolutnie nie, na co, po co, bez sensu, szkoda pieniędzy. Ale no my jednak jesteśmy tego zdania, że zdjęcia są jakąś tam formą pamiątki. Tutaj te zdjęcia są um, pięknie, wiecie, zaaranżowane, obrobione. E, no są po prostu piękne. I, e, i co? I my po prostu lubimy, no uważamy, że raz do roku możemy sobie pozwolić na taki luksus pod tytułem sesja świąteczna. Ja też staram się na bieżąco, przynajmniej dwa razy w roku wywoływać zdjęcia, bo uważam ciągle i zdania pewnie nie zmienię, że najlepiej zdjęcia ogląda się wywołane w albumie, bo tam mamy całkowitą selekcję, zdjęcia nie są, wiecie, popowtarzane, a ja wiem, jak to wygląda, jak się trzaska zdjęcia tak na co dzień, potem w telefonie się przechowuje. Na co drugim zdjęciu dziwna mina, zamknięte oczy, jakieś takie, wiecie, dziwne rzeczy. No a jednak jak ktoś wywołuje, no to wtedy wiecie, pyk, wybieramy, żeby były ładne, każdy żeby miał otwarte oczy. Ja czasami oczywiście też wywołuję takie, nazwijmy to głupkowate, no bo z nimi oczywiście też bardzo często wiąże się jakaś historia, ale wiecie, no jakieś takie porozmazywane albo z palcem na połowie zdjęcia, no to tak, no wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. E, więc dobra, biorę się, bo Jakub zaraz wróci, a ja tu w proszku! Ogólnie mam do Was takie pytanie, czy Wasze dzieci też mają milion pięćset pluszaków w łóżku, że same ledwo się mieszczą? Bo u nas, no Lila szczególnie <laughs> lubi pluszaki i każdy jest ważny, bo mamy tak, synusia, lemurka, ciuciułałę ukochaną, jest Kapi jeden, Kapi urodzinowa, Kabu, reniferka, którą ma w sumie od urodzenia i taki pluszaczek, którego, e, gdzie ona znalazła? Mm, ojejku, jak wracaliśmy z Olsztyna, z jarmarku i w deszczu leżał taki w kałuży, więc ja go oczywiście porządnie wyprałam. I to jest taki maluszek biedny, którego ona uratowała i to wszystko tutaj o sobie leży.
Puzzle, jak widać, mam już sprzątnięte i wystawione na Vinted. Wracam powoli do wystawiania rzeczy. I idealnie się składa, bo muszę trochę popracować nad karteczkami i pewnie jesteście ciekawi, cóż to za karteczki. Otóż tutaj mam zebrane bajki świąteczne i będziemy je po prostu, wiecie, no, losować, bo u nas często pojawia się problem, co tam obejrzeć. Jest to szczególnie przeznaczone właśnie na weekendy, no bo wiadomo, że wtedy jest więcej czasu. I wymyśliłam, że zrobimy myk sprzed dwóch lat. Ja pozapisuję po prostu nazwy bajek i będziemy losować i będzie sprawiedliwie. Tych karteczek jest fakt faktem mniej niż dwadzieścia cztery. Ale mówię, no z myślą głównie o weekendach, czy tam jakichś dłuższych takich dniach w tygodniu. A tak naprawdę mamy tylko taki dłuższy <laughs> poniedziałek, bo w pozostałe dni jesteśmy na zajęciach. I tutaj zbieram karteczki na zadania, wyzwania na Instagramie. Będziemy sobie wspólnie robić taki kalendarz adwentowy, wyzwaniowy. I skoro już jesteśmy przy kalendarzach adwentowych, to chciałam Wam bardzo serdecznie pokazać mój kalendarz tegoroczny. Przyznajcie, że jest piękny, a w środku są oczywiście puzzle. Często na rolkach tak robią. No, więc w środku są puzzle. Jestem bardzo ciekawa, jakie zdjęcie mój mężuś wybrał, no bo to jest jakieś nasze zdjęcie. I nie mogę się doczekać, kiedy zacznę układać te puzzle. Tu jest tysiąc elementów. A, nie wiadomo właśnie. Tak, jest tysiąc elementów. To po ile średnio będę układać? No więc takie pi razy drzwi czterdzieści e, puzli dziennie. Mało, no ale wiecie, etap po etapie e, i ułożę zdjęcie, a oczywiście w tak zwanym międzyczasie będę układać jeszcze e, moje klasyczne puzzle. Mam chyba pięć jeszcze, czy sześć właśnie takich świątecznych, świąteczno-zimowych w sumie motywów, a nikt w sumie nie powiedział, <laughs> że jeszcze jakieś się u nas nie pojawią, tym bardziej, że już pierwszy ten widoczek ze śniegiem w tle na oknie ułożyłam.